Cześć Wam. Słuchajcie, teraz prezentuję motor, znaczy lampę taką okrągłą do motoru, do skutera. Do quada też może być. To jest dalekosiężne światło. No, można powiedzieć, podłączyłem teraz jedną sztukę, to jest model H45 i za dwie sztuki cena jest 104 zł. W tej chwili jest jedna sztuka, tak? No można powiedzieć, o, wyłączam, włączam, to jest jedna sztuka, tak świeci, no przy dwóch sztukach naprawdę bardzo daleko widać. No ta wersja to akurat jeszcze jest dodatkowa funkcja stroboskopu. Można go używać, można nie używać, ale ma taką funkcję stroboskopu białego.